Hejka, witajcie na moim kanale, jestem Angelika i dziś jest poniedziałek, więc w takim razie zapraszam Was na film. Co dzisiaj będziemy robić? A będę robiła pierwszy tag albo albo. Będę miała 25 chyba pytań, 24, mam je wszystkie zapisane na telefonie. I to jest tak, on jest bardzo stary, ale go znalazłam, chciałam go nakręcić, więc tutaj jestem. I chodzi o to, że są wybory książkowe, że albo wolisz to, albo to i dlaczego. Więc po prostu zacznijmy ten film. Pierwszym pytaniem jest, czy wolę serię, czy jeden tom książki. Szczerze to najbardziej lubię jednotomówki, dlatego że ja w ogóle lubię jak najchudsze książki, jak najszybciej, żeby je skończyć. No nie wiem, tak jakoś lubię szybko. Takie 300 stron to jest idealnie, kiedy ma książkę, 400 to już tak, no tak, średnio, średnio. Mam jedną taką książkę, która ma 1100 stron i literki o takie maluśkie, więc no nie wiem, jak to będzie, ale bardzo chcę ją przeczytać. To jest ogólnie zbiór paru książek, więc dlatego jest taka długa. Ale odpowiadając na pytanie, no to jeden tom najlepiej, ale no seriami też czytam, no po trzy książki, to trzy książki, kiedy ma serię, to w sumie najlepiej chyba, jak już odpowiadając na inne pytanie, czy seria 3 czy więcej tomów, to szczerze 3 tomy, no bo im więcej, tym gorzej mi się wydaje, no nie wiem, jakoś tak, im mniej, tym lepiej. Więc przejdźmy do kolejnego pytania już. Drugie pytanie w ogóle nie rozumiałam, bo to właśnie jest w tym tagu, czy wolę autorki, czy autorów. I szczerze, jak czytam książkę, to nigdy nie zdarza mi się w ogóle patrzeć na autora, dlatego że no nawet w sumie nie wiem dlaczego. <laughs> Po prostu nie robię tego. Nie zwracam uwagi na autorów. I no dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, czy to dziewczyna napisała, czy chłopak. W ogóle każdy może ją napisać. I jeśli ktoś dobrze to robi, to będzie książka dobra. Nie zależy to od płci. Trzecim pytaniem jest, czy wolę księgarnię, czy strony internetowe. No typu Empik, czy jakaś, czy tam PL, czy jakaś inna strona. Szczerze to częściej zamawiam przez internet, <clears throat> ale do Empiku chodzę tak, żeby po prostu pooglądać sobie książki, popatrzeć, co bym chciała sobie kupić. Tak jakby bardziej z Empika biorę inspirację, co kupić, a na internecie zamawiam, bo na internecie jest często tanio. No chyba że w sklepie zobaczę książkę, którą muszę mieć w tej chwili, muszę ją kupić teraz, teraz, teraz. Więc to robię po prostu.
Rzadko mi się w ogóle zdarza kupywać książki za okładkowe 35 zł, bo uważam, że to dużo, skoro można zapłacić 20 zł za tą samą książkę w internecie. Więc odpowiadając na pytanie, strony internetowe. Czwartym, czy wolę film, czy serial na podstawie książki? Wolę film, dlatego że seriale są długie, tak samo jak z tymi książkami. No, dla mnie się dłuży, jakby jeden odcinek po 50 minut to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo dla mnie. Nie lubię oglądać seriali, pomimo że to robię, ale no tak rzadko się zdarza. Ale no właśnie 40 minut odcinka, a film, który ma godzinę 30 i zawiera całą historię, jest o wiele fajniejszy i przyjemniejszy dla mnie do oglądania. Oczywiście nie dla każdego, dlatego odpowiedzią na to pytanie jest, że wolę film. Kolejnym pytaniem jest to, czy wolałabym być profesjonalnym autorem czy recenzentem. Odpowiedź jest prosta, że autorem, dlatego że recenzentem w ogóle bym się nie nadawała do tej roli. No, ja dużo książek w ogóle oceniam pozytywnie, pomimo że mogą być dla większości beznadziejne. W ogóle większość książek jest dla mnie dobra. Rzadko w ogóle mówię, że coś jest złe. Jest albo okej, albo bardzo dobre. Rzadko jest coś na jedną gwiazdkę lub po prostu, że jest to beznadziejne, pomimo że czekajcie na podsumowanie miesiąca, porozmawiamy o jednej książce, która trafiła na listę jednogwiazdkowych i to w ogóle pierwszy raz chyba, może nie pierwszy, ale bardzo rzadko oceniam książki na jedną gwiazdkę, naprawdę bardzo, bardzo rzadko. A autorem dlaczego chciała być? Dlatego, że po prostu chciałabym mieć coś własnego, wydać właśnie tą książkę. To jest coś już takiego wow, moim zdaniem. Wydanie książki to jest naprawdę większy level. No a recenzentem bym nie mogła być. Po prostu nie chciałabym być. Kolejnym pytaniem jest, czy chciałabym czytać 20 ulubionych książek w kółko, czy ciągle jakaś inna, oprócz tych 20, tak sobie dodałam, chyba w tym pytaniu tak nie było. Wolałabym wszystkie inne, ponieważ nie lubię czytać dwa razy tej samej książki, pomimo że też mi się zdarzyło i pewnie zdarzy, ale bardzo, bardzo nie lubię tego robić. Wolę czytać ciągle nową historię, niż powracać na przykład do jednej kilkakrotnie. No niektórzy czytają po 5 razy tą samą książkę, ja najwięcej zdarzyło mi się 2 razy przeczytać, tak? Czyli za pierwszym razem i reread zrobiłam raz, raz. I to takiej serii dla dzieci. Kiedyś wam ją pewnie pokażę. Kolejnym pytaniem jest, czy wolę książki fizyczne czy e-booki? I jeszcze kolejnym pytaniem jest, czy wolę e-booki czy audiobooki? I to odpowiem razem na to pytanie.
Audiobooków w ogóle nie słucham, nie rozumiem sensu, w sensie, może tak, rozumiem sens, że niektórzy lubią i potrafią się skupić, ale ja jestem z tych osób, które w ogóle się nie skupiają na audiobookach. Raz właśnie mi się dzisiaj przypomniała sytuacja, kiedy w dzieciństwie miałam jakąś książkę do szkoły przeczytać i właśnie rodzice puścili mi audiobooka. Może ktoś pamięta tą książkę. Był tam pies, tyle pamiętam, i to nie jest pies, który jeździł koleją, na 100% nie. Nie pamiętam nic więcej, wiem, że jakaś pani była i pan. To tyle. To może ktoś przypadkiem pamięta. No <laughs> i właśnie audiobooków w ogóle, ja wtedy zasnęłam właśnie, to jest konkluzja tego, co mówiłam. Ja wtedy zasnęłam podczas tego audiobooka po 20 minutach, strasznie mnie to nudzi. Kiedyś też jechałam ze znajomymi i kierowca puścił właśnie audiobooka i było nudno, strasznie, w ogóle chciało mi się tak spać. No, nie potrafię się na tym skupić. Jak ktoś słucha, no to rozumiem, ale ja nie potrafię. I teraz drugą częścią, czy wolę e-booki, czy tradycyjne książki? Oczywiście tradycyjne. E-booka nigdy bym nie przeczytała chyba. Ja lubię to trzymać, lubię właśnie, tak patrzę tutaj na mój regał, lubię na nie patrzeć, po prostu patrzeć, że ja to mam, że to czytałam, wracać do historii jakby patrząc na samą okładkę, przypominać sobie dni, w których się to czytało, czy coś takiego. Naprawdę bardzo fajnie jest, kiedy ma się w domu jakąś kolekcję właśnie książek. I to też ładnie wygląda dla innych, że wow, oczytana, czy coś takiego. Ale nie patrzę tutaj na innych, jak będą, co o mnie myślą, tylko patrzę bardziej pod siebie, że naprawdę uwielbiam patrzeć na książki, uwielbiam je w kółko układać gdzie indziej, lubię je dotykać, lubię je wąchać, wszystko w ogóle. Muszą być tradycyjne. Następnym pytaniem jest, czy bym wolała jeden ulubiony gatunek czytać w kółko, czy wszystkie inne poza tym jednym ulubionym. To też jest tak zmienione, bo dodałam, że ten ulubiony i tak dalej. Pewnie o to w tym pytaniu chodziło. Moim ulubionym gatunkiem jest romans. A co bym wolała, tak szczerze, to jest... No, ostatnio mi się tak już wolę jakby odejść trochę od tych romansów. Oczywiście mam ich jeszcze mnóstwo na swoich półkach do przeczytania i na pewno będę czytać, ale na pewno bym czytała wszystkie oprócz tego romansu, dlatego że zmienia mi się w ogóle teraz podejście do książek. Chcę zacząć inne czytać książki, trochę mądrzejsze niż takie typowe właśnie książki, gdzie są takimi odmóżdżaczami jakby, no wiecie, o co mi chodzi. Następnym pytaniem jest, czy wybieram książkę po okładce, czy po opisie? Okładce. Już definitywnie. Widzę okładkę i czasem czytam opis, czasem nie, bo nie lubię sobie spoilerować i ją kupuję. Dlatego ja uwielbiam piękne okładki. Znaczy, no nie zawsze mi się tak zdarza. Czasem jak przeczytam opis, to twierdzę, dobra, kupuję ją.
Ale okładka ma coś w sobie. Po prostu okładka musi być piękna. No musi, musi. Nie, na przykład okładki z ludźmi są okropne. Nie rozumiem, dlaczego to się dzieje i dlaczego ludzie to robią. Mam nadzieję, że ktoś z was też tak sądzi jak ja. Dobra, po prostu przejdźmy do następnego pytania. Okładki. To jest moje pytanie, bo parę pytań jest od moich koleżanek, które serdecznie pozdrawiam. I niektóre pytania są ode mnie, to pytanie jest akurat ode mnie, czy bym wolała grę czy film na podstawie książki, że filmów by na przykład w ogóle nie było, a gry by były. I tak bym właśnie wolała, żeby były gry. Ja uwielbiam grać w gry i codziennie to w ogóle robię, codziennie gram i naprawdę typu Wiedźmin jest super. I więcej takich produkcji powinno być, no bo filmów i tak jest mało na podstawie książek właśnie i to też jest trochę smutne, ale definitywnie gry, róbcie gry i naprawdę super by było, gdyby było więcej tego. Dobra, następnym pytaniem jest, czy wolę książki krótkie czy długie? W sumie to już odpowiedziałam na to pytanie. Oczywiście krótkie, jak najkrótsze, 300 stron maksymalnie, to jest idealnie. 500 to już, 400, 500 to już jest tak dużo. 350 jeszcze ta bariera dopuszczalna. Następnym pytaniem jest, czy wolę oprawę twardą czy miękką. I to jest pytanie, kto woli w ogóle oprawy miękkie. Oprawy twarde są super, są śliczne w szczególności i takie, wiecie, nie wiem, ja mam takie wrażenie, że jak okładka jest twarda, to jest takie bardziej wow, no nie wiem, jak to powiedzieć nawet, że jest po prostu lepsza, nie wiem, lubię twarde okładki. Jak coś ma nie papierową, tylko zwykłą okładkę, a właśnie tą grubą i nawet jakby była 10 zł droższa, to i tak bym kupiła tą twardą, no bo po prostu lepiej wygląda nawet na moim regale. Następnym pytaniem jest, czy używam zakładki czy skrzydełek książki. Nigdy mi się nie zdarzyło chyba zaznaczyć tym skrzydełkiem, nigdy, nie rozumiem tego, strasznie, strasznie się tak zagina ta książka i ja się boję, że sobie ją uszkodzę po prostu, dlatego tego nie robię. Mam 1000 zakładek, więc je używam i mam bardzo podobne pytanie odnośnie właśnie zakładek, to to, czy używam losowych przedmiotów, czy zakładek. Ogólnie używam zakładek, ale jak na przykład odkładam na chwilę, bo idę sobie do łazienki, czy do kuchni, czy coś tam, no to na przykład kładę telefon sobie. Najczęściej w ogóle telefon używam jako tej zakładki, na chwilę tylko. No, ale tak to zawsze zakładki, jak już odkładam definitywnie książkę.
Teraz pytanie, czy wolę książki z polecenia, czy taka, która wpadnie mi w oko. Taka, która wpadnie mi w oko. Jakby ktoś mi powiedział, że czytaj tą książkę, ona jest cudowna, ale ona by mnie jakoś nie zachęciła, to bym w życiu jej nie przeczytała. Tak szczerze, bo no nie wiem, ja wolę jakby mam jakieś swoje książki, które chcę, no najczęściej po prostu jeśli okładka jest ładna, no to przeczytam. <laughs> Ładnie mi chociaż na półce będzie wyglądać, jeśli miałaby być słaba, ale najczęściej sama wszystko sobie wybieram, no chyba że to pytanie też jest, że z polecenia, czyli że jak oglądam na YouTubie, to coś mi wpadnie, ale to też jakby to nie jest jakby czyjeś polecenie. Ktoś tam kiedyś przedstawił książkę za najgorszą, jaka w ogóle istnieje, a ja ją kupiłam, bo mnie zaciekawiła. Jeszcze jej nie przeczytałam, ale no. Wydaje mi się, że bardziej tak sama z siebie. Następnym pytaniem jest to, czy wolę książki z biblioteki, czy własne. I własne, to jest już poniekąd odpowiedziałam właśnie na to pytanie, że własne. Dlatego, że kiedyś mam historię, że wypożyczyłam książkę, całą serię i chyba było tam 15 tomów, Pamiętnika nastolatki, może ktoś z was kojarzy. I to była tak super seria i żałuję, że jej nie mogę mieć na mojej półce, bo to jest taka historia, taka książka mojego dzieciństwa trochę, cała ta seria była super, naprawdę mi się tak podobała i żałuję, że nie mam jej na swojej półce. Dlatego wolę po prostu książki tradycyjne u siebie w domu. Następnym pytaniem jest to, czy wolę duże czy małe litery. Wolę duże, dlatego że wygodniej się to czyta, małe litery są niewygodne i najbardziej motywujące jest to, kiedy czytasz książkę i szybko lecisz przez te strony, a jak masz takie małe literki, takie rozwalone na całą stronę, to naprawdę się aż odechciewa doczytać. No to najlepiej duże litery, żeby właśnie widzieć ten postęp, że idzie ci coś, a nie przez 10 minut przeczytasz 10 stron, a 10 minut przeczytasz dwie strony, no to jest duża różnica. Następnym pytaniem jest to, czy czytanie w nocy czy w dzień? Szczerze, no to wolałabym czytać w dzień, bo nie męczą się tak oczy, ale najczęściej czytam w nocy. Więc czytam w sumie zawsze, <laughs> ale gdybym miała wybrać jedno, no to chyba dzień. W nocy wolę grać. <laughs> Następnym pytaniem jest to, czy kończę po rozdziale, czy kończę w losowym momencie książki. No to zawsze po rozdziale, chyba że muszę gdzieś bardzo szybko pójść, no to kończę już normalnie, gdzie tam muszę, gdzie popadnie. Ale no to zawsze po rozdziale, zawsze. Nie rozumiem, jak można inaczej czytać. Zawsze po rozdziale.
Następnym pytaniem jest to, czy wolę szczęśliwe czy smutne zakończenia. No to szczęśliwe, no bo później się nie ma takich własnych przemyśleń i później nie jest się smutnym <laughs> cały dzień, ale no to szczęśliwe. A w związku ze smutnymi zakończeniami, no to rzadko czytam takie w ogóle książki, rzadko posiadam takie książki. Jedna mi na myśl przypada i jest nim Promyczek i ona była świetna. No tak jak już mówiłam na tym kanale, Promyczek była świetną książką i zachęcam do czytania, ale no to no szczęśliwe, szczęśliwe, gdzie wszystko się udaje. Przedostatnim już pytaniem jest to, czy wolę książki z morałem, czy takie zwykłe poczytajki, takie tylko, wiecie, takie dla rozrywki. Czytam większość takie dla rozrywki, ale bardzo chciałabym zacząć czytać właśnie książki takie mądrzejsze, z morałem i tak dalej. Więc jeśli macie jakieś takie książki, to polecajcie mi, chętnie je przeczytam. Ale no, wolę chyba takie zwykłe, takie odmóżdżacze właśnie. Ostatnim już pytaniem w tym odcinku jest to, czy wolę jedną długą książkę typu 1000 stron, czy wolę podzielić po tomach. No to oczywiście po tomach. Lubię mieć więcej książek, tak też to lepiej wygląda moim zdaniem na półce. No to wolę właśnie więcej, więcej. Też jakby nieprzyjemnie się czyta książkę, która ma 1000 stron odnośnie tego, że jak otworzysz na 700 stronie, no to tutaj zostaje taki mały fragment, a tu taki gruby i bardzo niewygodnie się czyta takie książki. Więc wolę po prostu podzielić, jak jest książka podzielona na parę tomów. I tym akcentem zakończymy dziś ten odcinek. Serdecznie Was zapraszam na mojego Goodreadsa. Na dole macie moją nazwę. I do zobaczenia w następny poniedziałek. Cześć!